Typową kobietę i mamy jej cechy opisać, jaka jest kobieta, a to mam pytanie pomocnicze.
Permanentnie wkurzona, to nie wkura.
Nie no, bez przesady.
Delikatna.
Dobrze, dobrze. Jeszcze może bardzo uśmiechnięty. Uśmiechnięty. Z poczuciem, z poczuciem
Teraz cechy tego macho.
Takiego łysego mężczyznę, czy włosy może
Może jeszcze uszy.
Można puścić włosy tak.
Skrócimy sobie, ma sprecyzowanie.
Tak jak ja od stażu miałam sprecyzowane, tylko mi nie wyszło na początku.
A zmieniłaś, tak?
Tak.
Tak. Lepiej?
No teraz czuję, że mam staż. Teraz czuję, że mam staż, bo
A taki byłyśmy pełne nadziei, nie?
tak wyglądało ładnie i
Tak.
Wymagająca.
Po prostu.
Każda kobieta jest wymagająca.
Udało na szczęście zmienić, bo mi chyba została coś w głowę. To nawet Marta stwierdziła, że lepiej wyglądam niż
To jest bardzo, bardzo
Dlaczego nie ma Pawła?
Dlaczego pani?
Biologiczne i mamy zespół cech, postaw, ról, oczekiwań odmiennych wobec kobiet ruchu samochodowego. Ostatnio coraz częściej kobiety jako takie, które prowadzą autobusy, bo też do tej pory, do niedawna kobieta była, no rzadko się widywało kobietę jako kierowcę, jako taksówkarkę, czy, czy właśnie kobietę kierowczyni, kierowcę autobusu.
Bo nawet, nawet dawniej się nie przyjmowali do szkół mechanicznych dziewczyn, nie było możliwości się dostać do szkoły samochodowej, jak mechanik samochodowy.
No. Mhm. Mhm.
No właśnie, tak a propos, w czasie studiów chciałam mieć praktykę na stateczku.
Mhm.
Stateczek to może za małe słowo, bo to okręt był taki normalny morski. I niestety dziewcząt w tym roku nie przyjmowali.
No ja też się nie dostałam do szkoły mechanicznej.
I praktyka mi się właśnie nie udała się.
Też miałam marzenie zostać mechanikiem.
A y, zawód był taki kobiecy, bo to